Zulus maximus żony wyginięciem, potrafi bardzo szybko przemieszczać się oraz atakować znienacka, należy uważać przy bezpośrednim spotkaniu. Na następnej pozycji jest to gatunek rzadki, spotykany tylko w miejscach niepublicznych, to jest lasach, łąkach. Należy zwrócić uwagę na bardzo ostre zęby, zdolne zmiażdżyć puszkę piwa. Uwaga! Gatunek wyjątkowo niebezpieczny, Żuloceratops, żerny. Jest również bardzo zagrożony wyginięciem. Przy bezpośrednim spotkaniu najlepiej dać 2 złote na piwo. 2 złote na piwo. Żuloplodok jest to duży. Jest jednym z największych żuli na planecie. Jest to kolejny gatunek rzadki. Można napotkać go na ławkach osiedlowych, najczęściej w stanie spoczynku. Żulociraptor, dnem, najczęściej spotykanym w grupach około 3 osobników. Są winożerne, gustują w winach wytrawnych np. Amarena. Są gatunkiem zagrożonym wyginięciem. To tyle na dziś, pozdrawko z rodzinka, pozdro 600, K pozdro 600.